Dzień dobry, zapraszam wszystkie osoby spod znaku barana na czytanie dotyczące spraw uczuciowych. Jest to czytanie na miesiąc czerwiec. W miesiącu czerwcu barany mogą czuć się nieszczęśliwe w swoich związkach. Może wynikać to z tego, że do związku zakradnie się taka obojętność. Barany mogą czuć się, że są w tym związku wykorzystywane. Nie ma takiej równowagi pomiędzy braniem a dawaniem. Okazuje się, że to baran więcej do tego związku wnosi niż otrzymuje. I baran może z tego powodu być taki nieszczęśliwy, może czuć się z tego powodu przybity i po prostu tak już obojętnieć w stosunku do swojego partnera. Z kolei partner barana wie, że otrzymuje więcej, nie ma zamiaru tego zmieniać, bo może wynikać to z tego, że jest mu po prostu dobrze. Baran w tym związku baran do tego związku wnosi taką stabilność, wnosi dużo pod względem finansowym i ten partner barana może się czuć zadowolony. Jemu jest po prostu dobrze, on wie, że źle robi, bo oszukuje barana, ale nie ma zamiaru nic zmieniać. Tutaj co u niektórych z Państwa może być tak, że jest to związek, w którym są więcej niż dwie osoby, mogą być trzy osoby. Może być tak, że osoba, z którą Państwo są w związku, jest zainteresowana kimś jeszcze. Być może ma z tą osobą mały romans i dlatego nie okazuje Państwu uczuć, bo po prostu kłamie i oszukuje. Co jeszcze karty pokazują? Karty pokazują, że po pierwsze może wyjść na jaw taka zdrada, może wyjść na jaw ta zdrada i baran stwierdzi, że no już ma dość, nie może i zdecyduje się na odejście z tego związku, bo się okaże, że Dowie się o tej trzeciej osobie, to tak niektórzy z Państwa. Co dla niektórych tutaj karty pokazują, że mogą otrzymać być może te osoby, które są samotne, zaproszenie na randkę, co u niektórych z Państwa wychodzi zainteresowanie Państwa osobą przez osobę z pracy, osobę, z którą Państwo po prostu na co dzień pracują. Mogą Państwo otrzymać zaproszenie na spotkanie. Może między Państwem zaiskrzyć. Tutaj karty pokazują też, że osoby, które są nieszczęśliwe w związkach, mogą starać się ten związek odbudować. Mogą dążyć do poprawy sytuacji, ale no może być jakaś kłótnia, hałas i potem ten partner będzie, Państwa partner będzie obiecywał poprawę, wyciągnie rękę na zgodę, że no już będzie tylko lepiej, tylko że karty pokazują, że jest to takie oszustwo i że ta osoba wcale nie ma zamiaru pracować nad tym związkiem, ona po prostu stara się, aby ten związek się nie rozleciał, bo jest jej w tym związku dobrze, prawda? Więc tutaj chcę uśpić Państwa czujność. Państwo chce po prostu jakby załagodzić sprawę, ale na boku będzie robić to, co dotychczas. Czyli nie ma zamiaru w ogóle się zmienić, tylko tak w taki obłudny sposób Państwa oszukuje. No tak jak już powiedziałam, co niektórzy z Państwa otrzymają zaproszenie na randkę, na spotkanie i być może są to osoby samotne, będą no, czuć się, że w końcu spotkały taką osobę, z którą czują połączenie duchowe, połączenie na takim wyższym poziomie. Więc tyle. Jeszcze wyciągłam karty, które mówią o podsumowaniu, czyli co niektórzy z Państwa będą tkwić w tych związkach, w których są, z tego powodu, że no nie mają jeszcze siły, aby pomimo tego, że te związki są nieszczęśliwe, aby no zerwać, aby na przykład doprowadzić do separacji lub rozwodu, po prostu nie mają siły. Nie mają tej siły duchowej, bo na przykład mogą się martwić, że sobie nie poradzą. Tutaj chodzi, że Może gdyby nawet doszło do separacji, do zerwania, nie byłoby tak źle, tylko jeszcze barany nie są, co niektóre nie są na tyle silne, prawda? No bo niektóre, jak wcześniej mówiłam, okaże się, że partner zdradza, tutaj może wypłynąć na światło dzienne sprawa z kochanką, więc niektóre z Państwa mogą zerwać i odejść, ale nie wszystkie, bo też część osób będzie tkwiło w tych związkach nieszczęśliwych ze względu na to, że jest dom, że jest rodzina, nie będą chciały, no choć powinny, nie będą chciały tego zrywać, ale będą, co karty mówią, poszukiwać światełka w tunelu, więc jakby planować, co tutaj zrobić z tą sytuacją. Będą starały się polepszyć swoją sytuację finansową, bo może się okazać, że będą planowały zmiany w swoim życiu, ale no muszą na to zerwanie, zakończenie związku przygotować się pod względem finansowym. Po prostu mogą bać się, że nie poradzą sobie finansowo. No co niektóre z Państwa będą tkwić w tych nieszczęśliwych związkach, ale będą starały skupić się bardziej na sobie, że tutaj one odejdą od tego dbania o tego partnera, bo no ten czerwiec uświadomi im, że cokolwiek one robią, i tak są niedoceniane, nie otrzymują w zamian tego samego, co dają, więc będą tkwić w tych nieszczęśliwych związkach, ale już będą bardziej dbać o siebie, o dzieci, bardziej będą dbać o swoje zadowolenie. No i tyle, więc no dlatego, tak jak wcześniej mówiłam, dla Państwa jest to czytanie takie no dość trudne, bo tutaj ukazuje nam barany jako osoby takie nieszczęśliwe, wykorzystywane. Tutaj mamy takie dwie opcje. Jedne barany będą tkwić w tych nieszczęśliwych związkach ze względu na dzieci, dom, rodzinę, pożyczki, kredyty, może własną nie za dobrą sytuację finansową. Natomiast niektóre będą już miały tak dużo siły. No być może nie mam jeszcze dzieci, nie mam razem tych zobowiązań, więc stwierdzą, że no to im nie pasuje, bo tutaj one więcej inwestują w ten związek, raczej nic nie otrzymują i no oczywiście ze złamanym sercem, z żalem, ale zdecydują się na zmianę. No i jak wcześniej mówiłam, część osób może być w takiej sytuacji, że ten partner no, widzi barana jako taką osobę, która wiele wnosi do jego życia, Pod względem finansowym może po prostu czerpać ze związku z baranem korzyści i ten partner zobaczy, że ten baran jest nieszczęśliwy, no już myśli o zerwaniu, więc partner może wyciągać rękę na zgodę, oszukiwać, starać, załagodzić się sytuację. To tutaj takie czytanie, mam nadzieję, że ogólne. No oczywiście z nie wszystkimi, mam nadzieję, się z nie wszystkimi z Państwa to czytanie będzie rezonować. Ja mam nadzieję, że tak będzie. No i mam nadzieję, że znajdują się Państwo w lepszych związkach niż te karty pokazują. Dziękuję za spędzony czas i życzę miłego wieczoru.